Cześć, dzień dobry wieczór, z tej strony Alvaro, tak zwany Alva. I kontynuuję naszą przygodę z klubem Athletic Bilbao. Szybko mówiąc, szybkim słowem wstępu, w poprzednim odcinku były dwie takie minimalizacje. One są spowodowane <laughs> tym, że mi po prostu pewna aplikacja, nie wiadomo czemu, sama z siebie wyskoczyła. Lubi takie powiadomienia dawać. No i mnie zminimalizowało. Na szczęście to nic nie zepsuło w jakości tego odcinka i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że macie tę wyrozumiałość dla mnie. A tak nie przedłużając, to już ustawiam naszym zawodnikom siły na mecz właśnie z Almerią. I będzie chyba trzeba powoli myśleć o wyborze zamiennika albo pierwszego składu na środek obrony. Bo jak Hermoso odchodzi, no to nie będzie fajnie. Teraz Almeria, Villarreal, znowu Braga. No zobaczcie, jak się odcinek potoczy. Tutaj dwóch zawodników mamy obserwować.
Agradecemos su paciencia. Las preguntas darán comienzo en breve.
Szybka konferencja, jak już to wiecie. Nic ciekawego w sumie. Szybkie odpowiedzi, żeby polepszyć tutaj morale.
No nos queda más tiempo.
No i teraz sam mecz. Myślę, że Samu może wejść. 77 już. Vencedor może skorzystać. Baena może skorzystać. Marmol zmęczony, więc jeszcze Fresneda sobie wejdzie. Ok, więc tak zagramy. I wygrywamy. Baena, Williams i Baena dają nam 3 punkty, choć była duża walka, ponieważ wynik 3-2, no to nie świadczy o jakimś łatwym meczu. Mamy 2 punkty straty do lidera i jeszcze dwa kluby, czyli Athletic i Barcelona nie przegrały żadnego meczu. Niesamowite. A miejmy nadzieję, że my to przerwiemy. Szybko sobie tutaj siły ustawiamy.
Nie wiem, czemu mi na Pablo Barriosa przeskoczyło, ale tutaj tak, tak. Samu, cyk, cyk. Presa to może tak zostać. Szybko przeskakujemy. Mecz z Villarrealem na wyjeździe. Tutaj Solanke, Traore, Saud, Reyes, Enrique. No, jeszcze Günther, Danjuma, Poulsen. No, jest kilka kupionych imion. Zobaczymy, jak sobie z tym nasz skład poradzi. Marmol może wejść tutaj, choć nie ma trochę sharpness. Chyba za swój występ myślę, że zasłużył. Zamienimy Nico Williamsa, żeby nie grał <laughs> każdego meczu. Dobra, jeszcze sobie Herrera wejdzie za Wezgę. Więc tak zagramy. Gramy i przegrywamy. Sorloth? I zapomniałem, jak się <laughs> nazywa niestety ten zawodnik, choć kiedyś dobrze to wymawiałem. Traore z ławki daje nam, strzela im bramkę i Sorloth strzela hat-tricka nam, choć nie idealnego, ale strzela hat-tricka dla nas Hermoso i Asensio. No nie najlepszy mecz, patrząc po ocenach, no to Prados najgorzej. Prados, Guerra i Fran Garcia, jak i Vivian. No, chyba już wiadomo, kto zejdzie na następny mecz właśnie z Bragą. No tutaj utrzymujemy trzecie miejsce. Jeśli dobrze rozumiem, to Kopenhaga wygrała z Leverkusen u siebie 1-0. Ścisk w tabeli jest. Może i to dobrze, może i to źle. Nie wiem. Myślę, że lepiej. Tutaj cały czas widać rozwój naszych zawodników. I tak damy. No tutaj troszkę Marmolowi, jak i Wezdze popsułem ten sharpness. Ale cóż, damy im jak najbardziej, bo siły mają. No dosyć ważny mecz, jak każdy w sumie w tym Champions League, w tej grupie.
Okay, thanks for waiting. We can make a start now.
Tutaj niby powiedziałem, że Wian zagra. Myślę, że jednak nie zagra, szczerze powiem. Wydaje mi się, że Marmolowi damy zagrać, lecz zobaczę jeszcze na jego sharpness oczywiście, bo to też ma znaczenie.
Okay, guys, we'll be wrapping.
60, a prawie 100. No jest różnica. Myślę, że jakiejś zmian nie będziemy robić. Fresneda chce. Fresneda zagra. I Pradosa zmienimy za jego niezbyt dobry występ. Więc tak zagramy. I czy wygramy u siebie? Oczywiście Barrios i Williams dają nam 3 punkty. I Leverkusen w rewanżu u siebie wygrali 4-1 z Kobenhavn. Wezga jeszcze chciałby pograć, rozumiem. Tutaj na goal difference nas przegoniły dwa kluby. Może ktoś jeszcze? Nie, dwa kluby nas przegoniły na goal difference. Czyli Girona i Sevilla. No to nie jest najlepsza oznaka, ale nic z tym nie zrobimy. Po prostu musimy wierzyć w naszych zawodników, żeby nam strzelać. I szybko ustawiamy siły. Na szczęście na 4 dni zawsze jakiś większy odpoczynek. Lepszy niż 2 dni to na pewno. Potem znowu jakaś dłuższa przerwa. Gramy z Osasuną.
Gracias por su paciencia. En unos momentos pasaremos a las preguntas. Y con esto concluye la
Dobra, no jak już nie będę się powtarzał. Konferencja. Skład myślę, że nic tam ciekawego nie będzie, szczerze powiem, ale nie chcę lekceważyć. Marmol zagra. Wezga chciał zagrać. Komu damy? Zagra tak. Asensio zagra, zagra Bena, zagra jeszcze Samu. I gramy i przegrywamy. Clark strzela jedyną bramkę w tym meczu. No u nas żadnych czerwonych, ale dużo słabych ocen. Dużo jest ocen poniżej startowej.
Co nie jest dobre. Ale cóż zrobić. Mamy dwóch powołanych na kadrę. Zobaczymy za chwilę kogo, bo teraz jest ta przerwa właśnie. Tutaj ustawimy wszystkim tak. Tutaj tak przesuniemy może do gdzieś tutaj. Bo to już będzie wiadomo chyba, kto pojechał. Pojechał Hermoso i Baena. Ciekawy wybór selekcjonera Hiszpanii, szczerze powiem. Był lepszy niby Vivian. Ciekawe, czemu nie biorą na przykład Garcia, Nico Williamsa nie wziął. Deulofeu też nie jest zły. Asensio tym bardziej. No ale cóż. No teraz znowu napięty grafik będzie. Już nie będzie grudzień. Ale myślę, że od właśnie tego meczu zaczniemy sobie kolejny odcinek. Więc ja wam dziękuję. Do widzenia, do zobaczenia i widzimy się w następnym. Cześć.